I my właśnie chcemy pokazać wam, że matematykę można zobaczyć z innej strony, a niekoniecznie z tej strony, którą znacie, czyli sprawdzian, kartkówka, kartkówka, sprawdzian, zadanie, treść, rozwiązanie, złe rozwiązanie, jedynka, siadaj, nic nie umiesz, jesteś głąbem. Prawda? Bardzo często tak bywa, a my byśmy woleli usłyszeć, ale ty jesteś mądry, jak ty ciekawie rozwiązałeś zadanie, popatrz, jakie ciekawe zadanie. Ja wiem, że wam w tej chwili to tak się wydaje, że nie można o matematyce mówić, że jest coś ciekawego w matematyce, ale wierzcie mi, że znajdziecie w pewnym momencie coś takiego, o czym powiecie, to rzeczywiście jest fajne.
Życzę Wam, żeby Wasze wybory, które Was czekają, były naprawdę trafne i żebyście po wakacjach, przychodząc do nowych szkół, czy też kontynuując naukę w gimnazjum, żeby Wasze marzenia się spełniały. Dzisiaj życzę udanej imprezy i cieszę się i raz jeszcze witam Was serdecznie na naszym terenie. Dziękuję bardzo. Biesiadę uważam za otwartą.
Dyrektor wypowiedział to ostatnie zdanie po raz drugi na małej, a razem już 14. raz na biesiadzie matematycznej. Tak, ciągle dyrektor je otwiera i powiedział, że dotąd, dopóki będą, będzie je otwierał. Dziękuję serdecznie, dyrektorze. Zapraszam artystów, no bo to jest biesiada, czyli musimy trochę pobiesiadować. Zapraszam.
Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Na pożegnanie dajesz mi uśmiech swój. Gdy odchodzisz, wszystko burzy się. Kochałem cię i twe szaleństwa mocno tak. Ty się śmiałaś zawsze, no i cześć. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
Na życie patrzysz bez emocji, na przekór czasom i ludziom wbrew. Gdziekolwiek jesteś, w dzień czy w nocy, oczyma widza oglądasz grę. Ktoś inny zmienia świat za ciebie, nadstawia głowę, podnosi krzyk.
Ja się w tobie zakochałem, lecz ty na mnie, lecz ty na mnie nie spojrzałaś. Plastikowa biedronko, ty moja kochana, zostań moją żonką, błagam cię, proszę cię na kolanach. Plastikowa biedronko, ty moja kochana, zostań moją żonką, błagam cię, proszę cię na kolanach. Do Biedronki przyszedł żuk, w okieneczko stuku puk, a Biedronka cicho chrząka. Spadaj żuczku, spadaj żuczku, ja mam bąka. Plastikowa biedronko, ty moja kochana, zostań moją żonką, błagam cię, proszę cię na kolanach. Plastikowa biedronko, ty moja kochana, zostań moją żonką, błagam cię, proszę cię na kolanach. Ja ci miłość swą wyznałem, ty z szympansem mnie zdradziłaś. Ja ci wtedy pokazałem, jaka jest, no jaka jest pingwina siła.
Kupony teraz są na ławeczce, gdzie znajdują się nagrody i za chwileczkę po przedstawieniu kilku rozwiązań, przedstawimy 3, może 4 rozwiązania, proponowane rozwiązania zadań. Bardzo proszę o rozdanie odpowiedzi do zadań teraz. Otrzymacie kartki z odpowiedziami. Będziecie mogli sobie sprawdzić, czy zadania przez Was rozwiązane są rozwiązane dobrze. Jeśli ktoś będzie miał jakieś wątpliwości, zawsze można jeszcze podyskutować. Kto jest zestresowany?
No nikt, widzicie? Mówiłem, że przyszliście się pobawić. Nikt was nie zestresował. Moi drodzy, no to teraz przechodzimy do losowania. Bardzo proszę o wylosowanie. Losujemy te 10 takich PZPN-owskich proporczyków. To są proporczyki pokazujące, że euro niedługo. 10 numerków proszę wylosować. I dziewczyny proszę bardzo. Mamy 10 numerków. Dziękuję bardzo serdecznie. Dziewczyny zanotują, kto otrzymał te proporczyki. Gromkie brawa dla tych, którzy właśnie otrzymali nagrody. Dziękujemy serdecznie. Breloczki z logiem PZPN-u wylosowały. Dziewczyny mi powiedziałeś, że dziewczyny. Karolina Wąsik oraz Barbara Trela. 4 odznaki z Euro kolejno 2000, 2004, 2008 i 2012. Bartłomiej Bauer, Dawid Kasprzak i Krzysztof Lączak. Dwie takie koszulki. Kolejna nagroda to bardzo ciekawy album Małgorzaty Rojkowicz na temat specjalnej strefy ekonomicznej. Bardzo ciekawa edytorsko książka, na pewno się przyda. Zobaczycie. No i główna nagroda, czyli ta oto piłeczka. <coughs> Może się uda zrobić tak, że jeszcze do niej dołączymy, ale później autograf pana Grzegorza Laty dla osoby, która wylosuje tę piłkę. Zobaczymy, może nam się to uda. Koszulki wylosowali, czyli chłopcy. Mianowicie Jakub Krępa i Tomasz Wilk. Brawa! Panowie, otrzymujecie koszulki. Album, o którym mówiłem, wylosowała Alicja Uzar. Zapraszamy serdecznie. Brawo, myślę, że się przyda. Moi drodzy, nie zatrzymuję, więcej nie będę przedłużał, bo wiadomo, że należy ogłosić wynik. A wiecie, jak się ogłasza wynik, to musi być napięcie. I tą liczbą jest numer 23, a numer ten ma, uwaga, Jagoda Żytniak. No i moi drodzy, mamy nową piłkarkę. Tylko i wyłącznie pogratulować. Myślę, że piłka się przyda.
Proszę bardzo, gratuluję. Mam nadzieję, że ta piłka się przyda nie tylko tobie, ale twojemu bratu, siostrze, całej drużynie. Gratuluję serdecznie.